Mam wrażenie, że będzie tak samo z Kickiem, jak było z Facebookiem, będą tu wszyscy streamować i po roku znowu każdy rozejdzie się na Twitcha i YouTube'a. Powiem ci, dlaczego nie masz racji. Po pierwsze, na Facebooku kontrakty rozdawali totalni idioci. Po drugie, Facebook był tragicznie przygotowany technicznie i nic się nie zmieniało w tej kwestii przez cały okres, kiedy ten kontrakt obowiązywał.
A ty ile tam byłeś? 3 lata?
No, coś takiego. 2-3 lata.
Ja byłem 2 lata bez miesiąca, bo mnie wyjęli, a ty byłeś jeszcze chyba rok dłużej, nie?
No, możliwe. No, więc Facebook był o tyle
Problem był taki, że nie wiem jak w innych krajach, ale pieniądze na Polskę zostały zdefraudowane. To było po prostu, to była kradzież. To była kradzież tam. Z racji tego, że firma, która pośredniczyła pomiędzy Facebookiem a <clears throat> twórcą, która ich pozyskiwała, w jej interesie było jak najwięcej twórców ściągnąć i w jakikolwiek kurwa markotny sposób nawet uzasadnić to, że ten twórca przyszedł na Facebooka. Więc wprost się robiło tak, że na przykład kogoś się pompowało przez miesiąc, dostawał hosty od znajomych na Twitchu, żeby jakąś średnią wyrobić. I wiesz, i ziomek, którego na Twitchu oglądało 15 osób, nagle miał średnią, nie wiem, 500, może coś powiedzieć. I dostawał duży kontrakt, a w interesie tej firmy to było, bo oni zgarniali 20%
każdego kontraktu.
od każdego kontraktu. I wiesz, niektórzy tam streamowali od 1200 dolarów miesięcznie do 12 tysięcy dolarów. Tylko że ci, co mieli 12 tysięcy dolarów, no to chyba wszyscy płacili te 20% w firmie. Ja od początku miałem trochę inaczej, miałem więcej pieniędzy.
Chyba byłeś wyjątkiem, nie?
Chyba byłem wyjątkiem, ale z osób, które potem liczby miały, to niektórzy awansowali kontraktowo, ale większość miała obniżane, co miesiąc mieli obniżany kontrakt, bo ich oglądało po 10 osób. Po 10 osób oglądały ten. No i też wszyscy, no i wiesz, nikt się tym nie zajmował.
Nie co miesiąc, raz na pół roku oni robili taką ten przegląd umowy.
Niektórzy co miesiąc, wiesz.
Aha, okej.
No, więc to było takie chyba... Nie było to w porządku pod tym względem, że osoba, która tym zarządzała, to jakby, wiesz, miała, jakby ta firma, która tym zarządzała, oni w ogóle niczym się nie interesowali, żeby jakby cokolwiek było na tej. To, że Facebook sam z siebie nic nie zrobił w tej platformie i ona w ogóle się nie rozwinęła, to jest jedna rzecz, to jest prawdziwa rzecz, ale między Bogiem a prawdą firma, która pozwalała na to, żeby ktoś odpalał swojego woda i nabijał godziny, to też moim zdaniem
Bo nieraz miałem jakiegoś komentarza godzinny i sobie szli w pizdu.
albo No, więc to nie było w porządku moim zdaniem.
I se leciał.
Norma na początku jaka była na pierwszy rok, to było, że trzeba zrobić 20 streamów w miesiącu, przynajmniej 3 godzinnych, a potem normą było chyba 80 godzin w miesiącu overall zliczone. I potem z racji tego, że ludzie właśnie nikt ich nie oglądał, to watch time dodali, że trzeba było ileś tam milionów watch time'u zrobić i w zależności od kontraktu było więcej albo mniej. Ja pamiętam, że dobry okres był, bo się wtedy z Taku staraliśmy, bo zostało mi powiedziane, bo ja miałem pierwszą jakby taką, pierwszym wytycznym było właśnie, że ci, co mają ten kontrakt, co ja miałem, to mają mieć 2,4 miliony chyba godzin
Tak, watch time, to się zgadza.
watch time. I my w tym okresie z Taku mieliśmy pomiędzy 60 a 90 milionów, czyli przerastało to ten jakby te wymogi o, no możecie sobie pomnożyć czy podzielić, nie wiem, 30-40 krotnie, 30-40 krotnie to przewyższało. I ja napisałem do chłopa i mówię, słuchaj ty, bo płacicie na przykład połowę pieniędzy albo takie same pieniądze osobie, która ma 20-krotnie gorsze wyniki ode mnie. Wiesz, to był, my wtedy chyba na strefce graliśmy, więc oglądało po 15 tysięcy osób, cały YouTube był tym zajebany, bo ja między innymi wtedy Jasiowi płaciłem, żeby na mój główny kanał wrzucał GTA i on siedział po nocach i kleił odcinki dwugodzinne.
Tak.
One może nie miały jakoś dużo wyświetleń, ale ludzie lubili tę serię i przez to myślę, że też chętniej przychodzili potem oglądać te live'y na Facebooku.
Tak, ruch się napędzał tam, no.
Wiesz, ja odpuszczałem na przykład robienie, bo ja mogłem robić coś, co nie z gamingiem poza Facebookiem, zazwyczaj konfy robiłem, ale nawet to już na Facebooku robiłem, żeby wiesz, więcej ludzi, no ogólnie no, przewyższaliśmy ten kontrakt. I ja miałem powiedziane, że, bo to już powiedzmy pół roku minęło, że za pół roku będzie, oni będą wyrzucać ludzi i pomimo, że na przykład ten cap jest tam, nie wiem, powiedzmy, że on był 12 tysięcy dolarów i że nie ma więcej na Polskę, no to z racji tego, że jakby na tle Facebooka, całego Facebooka Gaming, to była ścisła topka, jeśli chodzi o te nasze dwa kanały. I tak wtedy podwyżkę dostał, z tego co pamiętam, bo on miał mniej na początku i potem mu zrównali do mnie.
Ja dostałem, tak.
Tylko nie wiem, czy chyba ty miałeś mniej o tą prowizję, której ja na początku nie płaciłem.
No, ja miałem górną półkę i prowizję.
Bo ja od początku jej nie płaciłem. Okej. To ja zamiast 2400 oddać z prowizji, tylko 1000 mi zabierali. Więc ja miałem 11 tysięcy dolarów i przyszedł ten maj, czerwiec, gdzie jakby kontrakt się kończył ten roczny. Aha, i na przykład tam też w tym kontrakcie, bo prawie nikt tego nie używał, ale w tym kontrakcie miałeś, że mogłeś miesiąc nie streamować i mieć jakby urlop, nie?
Tak. Ja się o tym dowiedziałem dopiero, jak mi kontrakt zabrali.
Więc no. Więc Więc ja miałem to. Ja przez te 2 lata, bo na następny rok, miesiąc przed, w sumie też trochę doprowadziłem do tego, że mnie stamtąd wyrzucili, żeby mnie zwolnili z tego kontraktu. Ale no to przed ten rok, ja przez ten rok się bardzo starałem. Na początki naprawdę były takie, kurwa, że mi się tam płakać chciało. Jakby to powiedzieć, to było trochę złote więzienie, nie? Bo z jednej strony hajs był, ale kurwa takie dobijające psychicznie to było, że wiesz, że ja gdziekolwiek nie streamowałem, bo streamowałem wcześniej na Twitchu czy na YouTubie i oglądało to parę tysięcy osób przynajmniej, jak nie dziesiątki, czy 10 chociaż, czy kilkanaście, a tam, wiesz, tam nikt nie pisał na czacie, potem sobie ludzie fake konta zakładają, też głupio, kurwa, jak w szkole widzą, że nie wiem, że piszesz jakieś głupoty na czacie.
Tak.
Oglądało, nikt nie chciał tego oglądać, kurwa, oglądało to na początku 500 osób, co i tak było jakimś dobrym wynikiem na tle polskich tych, ale jakby czat stał w miejscu i kurwa, serio, ja tam siedziałem w nocy, gadałem sam do siebie, kurwa, nie, przez to, wiesz, jak nie masz do kogo mówić, to przestajesz mówić, a jak przestajesz mówić, tak ktoś wejdzie, to nic się nie dzieje, to wychodzi, jakby w taką spiralę już popadałem, mówię, dobra, wyciągnę to.
Gadasz sam do siebie, nie?
No i rok kurwa takiej kurwa ciężkiej było na tym Facebooku, żeby tam wszystko wynormować. No i przyszedł ten koniec tego kontraktu pierwszego i mówię, no dobra, no to jak się sprawy mają, czy zagadałeś rzeczywiście, bo mi powiedział, że dostanę kontrakt gwiazdorski, tak jak dostawali ci ludzie ze Stanów. Ja miałem nawet większe liczby od nich, nie? Jakieś toasty, czy jakieś tam, kurwa, nawet nie pamiętam tych ksywek, nie?
No tak.
Ale dobre wyniki były, a on mi powiedział, no, że coś tam, jest taki sam ten kontrakt na następny rok. Ja mówię, kurwa, no to stary, no tak się umawialiśmy, wiesz, my wtedy streamowaliśmy, bo też był tam coś takiego, że po 8 godzinach ci streama wyłączało. To my braliśmy cały prime, streamowaliśmy tam od 19:30 do 3:30, jak już wszyscy do wyra wypierdali.
Tak.
No 8 godzin, kurwa, jak na etacie, tylko że to nie było takie 8 godzin, że tu se, wiesz, powalę, tu se kurwa konia zwalę, tu się pójdę wysrać, tylko kurwa wszystkie rzeczy, które mogły robić content, to przecież nawet jeszcze chyba wtedy ze Smurfem i z Exim, kurwa, graliśmy i mieliśmy ekipę gangu Stonosi od 12, jak się nic na serwerze nie działo i se sami wymyślaliśmy jakieś kurwa rzeczy, nie?
Był content cały czas.
No, to strasznie się kurwa zawiodłem, bo gdy, wiesz, bo między Bogiem a prawdą Nieważne, się okazało trochę jakbyś w państwowej, jakbyś w urzędzie robił, że nieważne, czy się starasz i pracujesz 5 razy więcej, aha, i my to robiliśmy codziennie. I wiesz, i w skali miesiąca to wychodziło zamiast 80 godzin, które trzeba było, my robiliśmy po 250, nie?
No tak. Tam była nadwyżka robiona, no.
Więc tam była nadwyżka i czy tego watch time'u, średniej widowni jakby, no była jakby różnica pomiędzy ten. Jak ja przyrównywałem wyniki, jeśli chodzi o watch time do watch time'u Twitcha, to tam chyba top 2, top 3 co miesiąc.
Twitcha. Byłeś top 1.
No tam pewnie przez jakiś czas na pewno, nie?
Byłeś top, no jakby na Facebooku chłop razem ze mną robił takie wyniki, że przebijaliśmy Twitcha w pewnym momencie.
Wiesz, jak Izak miał tam jakiś turniej czy coś i tam go oglądało, wiesz, po 40 tysięcy, 30 tysięcy osób, to jakby miał w skali miesiąca więcej.
Ale miał tylko w piku. To tylko pik mu dawał, bo tak finalnie watch time'owo nie dojeżdżali do tego.
No ale wiesz, jak przez 10 godzin Nie no, jak przez 10 godzin streamujesz jakiś, wiesz, jakiegoś majora dla 40-50 tysięcy osób, to koniec końców jakby to przebijasz. Ale no naprawdę było kurwa bardzo ładnie, bardzo sympatycznie. Więc jakby topka wyników Twitcha była robiona na Facebooku. No, ja tak mówię, no kurwa, to stary, no to chuj mnie jakby w chuj robiłeś, że coś z tego będzie, że wiesz, że fajnie, że trzeba zapierdalać, a pewnie jedyne, do czego to posłużyło, to że w tej firmie jakby jak zrobili średni wynik, jak zrobili, wiesz, medianę każdemu z wyników, to dzięki mnie, czy tam dzięki nam, znaczy ja się wtedy tak poczułem, nie, że dzięki mnie, to ileś osób ma kontrakt, bo nie muszą ich zwolnić i dalej ciągnąć prowizję.
Statystyka się zgadza. Ta.
I mówię, no kurwa, no. To się wtedy zdenerwowałem i następny rok miałem ten kontrakt i już streamowałem na pierdol, więcej streamowałem na YouTubie, robiłem OME, robiłem te jakieś różne rzeczy, co jakieś przeglądy YouTube'a, chyba wtedy ten Team X też powstawał, to już się odpalałem bardziej na YouTubie, nie mogłem co prawda gamingu i szedłem sobie po prostu na 3 godzinki po tym live'ie YouTube'owym na Facebooka. Oczywiście te normy, które oni potem podnieśli chyba dwukrotnie do 4,8 tego miliona tych godzin, to też z palcem w dupie, albo minut, to były godziny, minuty, już nie pamiętam.
To też z palcem w dupie się robiło.
Coś, co brzmi bardziej realnie. No to też robiłem to z palcem w dupie, no nie, a potem chyba na 6 nawet podnieśli, to wiesz, ja tam miałem 9, czy nawet już chyba potem, a kończyli chyba rok, jak było 12, to też to robiłem, miałem 15, miałem 13,
Ta.
więc no. I chłop kiedyś do mnie chyba mówi, a czemu ty już nie robisz takich wyników jak w zeszłym roku? Ja grałem już bardziej w LoLa, w jakieś TFT, takie rzeczy, które się pojawiały w międzyczasie ten.
No ta.
A ja mówię, kurwa, ty masz czelność mi mówić coś o wynikach, pomimo że i tak są topowe w Polsce.
To, że ja to robiłem na odpierdol, to nie wiesz, potem już tak jakby dla mnie to już było, że pójście do pracy, jakby, wiesz, starałem się gadać z ludźmi czy coś, ale nie miałem takiej presji, że czy takiej motywacji, że jak zostanę 2 godziny dłużej, jak pomyślę o czymś bardziej, jak się bardziej postaram i stwierdziłem, że jest to bezcelowe, kurwa, wiesz, bo ani tam nie było spoko, ani nic.
To wynagrodzę, co nie?
W międzyczasie się jeszcze ta afera z Riotem wydarzyła i jak oni do mnie napisali właśnie, że dostali tego PDF-a i że co to ma być, i że coś tam, to powiedziałem, jak chcecie, to mnie wypierdolcie, nie? Bo ja już w sumie tak od 2-3 miesięcy tak już miałem jakby inny pomysł, że filmy będziemy kręcić, że to, że tamto. I że na YouTubie koniec końców może mniejsze pieniądze były, bo były mniejsze pieniądze, ale kurwa w końcu miałem do kogoś się odezwać albo co poczytać i tyle. No ale jak kurwa ziomek mnie zapytał, dlaczego już tam jak kiedyś, to ja kurwa tak się mocno zastanawiałem, co ja mu mam odpowiedzieć, bo to, że był kurwa jebanym idiotą, debilem, oszustem, kurwa i wszystkie jakby przymiotniki obrażające go by tu mogły też występować, to no nie wiem, no dla mnie kurwa przede wszystkim był bezczelny, pisząc coś takiego, <clears throat> więc no.
Stosować. I sami zajebali tą platformę, no.
A potem jak ja w maju chyba na czerwiec odchodziłem, to jak wtedy czy mnie kiknęli, czy mnie wyrzucili, to już każdy zwał jak zwał. Ja się nie czuję wyrzucony stamtąd, to na takiej zasadzie. Miesiąc przed kontraktem został ten kontrakt unieważniony. Pewnie jakbym się z nimi kłócił też, żeby mi za ten ostatni miesiąc zapłacili, przede wszystkim dlatego, że ja nie brałem urlopów, które były tam. Dwa urlopy się ten... Aha, bo ja też nie brałem urlopu, bo ja powiedziałem, kurwa, ty, ja mogę streamować przez, wiesz, przez 12 miesięcy, nie?
No.
Bo nawet jak gdzieś pojadę czy coś, to wiesz, ja nie będę miesiąc gdzieś siedział. A on mówi, no w sumie jak nie weźmiesz, to ja tam zagadam, żeby jakby ten miesiąc, bo był płatny ten urlop przez miesiąc.
No.
On mówi, że on zagada, żeby ten miesiąc jakby wypłacili w bonusie, że i tak to robiłeś, nie? Wiesz, że nie wziąłeś urlopu, tylko ten, że jakby podwójna wypłata.
No, no.
Oczywiście to też się nie wydarzyło. No kurwa, no tragedia, tragedia. To nie ma nawet co ten. Nie ma co nawet tutaj <clears throat> o tym dyskutować. Koniec końców parę dolarków wpadło, były potrzebne w tamtym momencie, więc no, jakby swoje założenia finansowe nie zostały, jakby inaczej, jakby ambicja nie została spełniona, jakiś tam hajs wpadł, nie ma co mówić, że nie. Kurwa, i co mogę powiedzieć, no.
Mnie wyjebali, jak jeszcze zostało mi 8 miesięcy do końca kontraktu, to w pewnym momencie Facebook powiedział, że ma to w p***zie.
No,
No przez tych idiotów generalnie, bo widzieli, że to nie przynosi skutku, oni płacą, kurwa, ludzie wypadają z platformy.
no ale wiesz, to nieważne, czy
Więc wzięli, wyjebali wszystkich i powiedzieli tak, do końca miesiąca streamujesz i elo, nie? Ja tak kurwa, Mówię, stary, mam jeszcze 8 miesięcy kontraktu, o chuj chodzi. No, polecenie z góry. Mówię, no dobra. I poszedłem na Twitcha.
Czyli widzisz, jak mnie wyrzucili, to jak miałeś jeszcze 8 miesięcy kontraktu, czyli 3 po nowego rozpoczęciu, czyli na jesień cię wyjebali, jak nie w czerwcu.
Nie, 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 nie. Mnie wybali, stary. Też właśnie jakoś bliżej czerwca. W czerwcu zacząłem streamować na Twitchu. Oni chyba wszystkich wypierdolili za jednym razem, za jednym zamachem.
No ale ty miałeś tak samo podpisany kontrakt w tym samym miesiącu, co ja.
Nie, ja miałem przedłużenie. Robiliśmy przedłużenie chyba jakoś w czerwcu, jak innego roku, nie?
A to ci 8 miesięcy nie zostało.
I ja miałem przedłużenie mniej więcej grudzień, listopad. Za każdym razem, a wszyscy mieli w czerwcu.
Czy co, ty później przyszedłeś?
Nie, po prostu mi dali podwyżkę nie w tym momencie, kiedy wszyscy jakby mieli przedłużenie kontraktu.
Aha.
No.
I okej, i zostało ten. I jakby ten harmonogram 12-miesięczny został jakby od nowa rozpoczęty, okej.
No tak. Przesunięcie, no.
No i to szkoda, trochę pieniążków ci ubyło.
No, spierdoliło no może nie będę mówił ile, ale trochę tak.
Ale myślę, że ten. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jakby Kik tutaj też rzucił jakimś hajsem, byłoby fajnie, można by było lepsze rzeczy robić.
Chyba 15 tysięcy dolarów na miesiąc i by było G.
To już wolę dwie banie euro na... <laughs>
No to wiadomo, nie? Ale
Chyba bania euro na milion dolarów za 2 lata i się da.
i się da.
1/100 wyników tego XQC na pewno zrobię. Może nawet 4%.
Tak szczerze, jakby Kik przyszedł i zapłacił, to byśmy mogli, kurwa, wziąć się, postarać, kurwa, przysiąść i zrobić znowu dojebany content.
A to nie to, wiesz, ja się staram robić codziennie dojebany content, ale inaczej jest, jak możesz, nie wiem, przepierdolić 100 tysięcy złotych na stream, wiesz, żeby coś powiedzieć, robisz se, wiesz, nie wiem, coś dużego, bo kurwa, ci streamerzy między Bogiem a prawdą, to streamer od streamera na jakby od pełnego poziomu się nie różni niczym innym, tylko możliwościami. Jeśli wiesz, jeśli na przykład macie Kai Cenata, jakby ja bardzo jakoś mocno nie śledzę, ale jakby wiem z tego, co ludzie pisali, to jeśli Kai Cenat może, nie wiem, zadzwonić do Kanye Westa, czy do Snoop Dogga, czy z Drake'iem coś zrobić, to jakby są to możliwości, którego, nie wiem, jak streamer X jakby nie ma tej możliwości, nie?
No nie ma dużo osób.
Analogicznie jest finansowo, bo ktoś może mieć dojebany pomysł <clears throat> i fajnie by to wszystko zrobił, ale jak nie ma 50 tysięcy, żeby zorganizować, nie wiem, sprzęt czy coś, no to tego nie zrobi, bo po prostu jest pod tym względem ograniczony. Więc to nie jest tak, że streamer od streamera, że ten duży jest duży, bo lepiej myśli od tego mniejszego, tylko przede wszystkim ma większe możliwości. Jakby, żeby dostać się ten level wyżej, ale No w Polsce koniec końców jest ciężko. Nawet Hiszpania jest dziesięciokrotnie większa od Polski, a angielskojęzyczne kanały jest ich chyba z 50 razy więcej niż polskich, nie? Widziałem gdzieś taką statystykę average concurrent viewers, że ile na Twitchu w 2022 roku, ile osób średnio oglądało dany język i Hiszpania miała 290 tysięcy, Polska miała 33, a angielski język miał ponad 1 200 000, czy nawet 1 500 000.
No. No inny level.
Więc jak wiesz, to jest 50-krotność, nie? Spoko, ale no nie wiem, no. Tak, żeby o suchym pysku nie siedzieć. <laughs> No, trzeba się, no wiesz, no,
Tylko wiesz, czemu w Polskę raczej nie będą inwestować siana, nie?
bo,
No my nie możemy Steaka im pomóc reklamować.
no i co?
No, a oni generalnie Kika wydaje mi się, że tworzą po to, żeby po pierwsze mieć gdzie go tworzyć,
Myślę, że już nie tylko. Że jest to już,
że idą bardziej tak, żeby Twitcha już wygryźć tak konkretnie?
myślę, że tak.
Okej.
Bo czemu mieliby tego nie zrobić?
W sumie, wiesz, ja uważam, że najzdrowsza jest konkurencja.
Jak jest możliwość na alternatywę. Wiesz, problem Twitcha jest taki ja mówię, że wiesz, ja uważam, że Twitch jest najlepszą platformą pod względem przede wszystkim bazy ludzi, która może cię poznać i technicznie to ja nie wiem, to i to działa.
No. Technicznie. No widzisz, ale XQC przyszedł zrobić streama na Kika i wyjechał serwery, więc technicznie nie są wystarczająco dobrzy.
No ale wiesz, Twitch w 15 lat, które istnieje, czy nawet więcej, bo pewnie z tym Justin TV to istnieje dużo dłużej,
Nie wiem, czy będę na Fejmie 19 Dawid Jasper.
to myślę, że i sam pamiętam zresztą, że było Tango Down na Twitchu niejednokrotnie. Znaczy, że wiesz, że zdjęta strona, nawet to kurwa botnetowali kiedyś, więc nie jesteś w stanie, to też jest taki paradoks, że nie jesteś w stanie się przygotować na coś, czego jeszcze nie było.
No.
Czyli w momencie, kiedy wiesz, przyszły przeciążenia od tego chłopa i oni zobaczyli, co im wypierdoliło, co muszą poprawić, co muszą dokupić, wiesz, nie wiem, przepustować łącza, nie wiem, domena, ten serwer, cokolwiek im nie wyrabiało, no to <clears throat> oni zebrali pewnie dane i co zrobili. Kiedyś Kika, największym jakby plusem Kika jest to, że rzeczywiście oni w te pół roku, oni zrobili w chuj rzeczy. Ja pamiętam, jak ja tam przyszedłem w grudniu, to był taki średni interfejs, czat się dało wypierdolić, po prostu robiłeś najdłuższą wiadomość, jaką się da, spamowałeś ją kilkukrotnie, wypierdalał się czat na 15 minut, nie było moderacji, ktoś streamował, Kurwa, no tyle, że w miarę działa transmisja, nie? Tak wygląda ok.
No.
Tego czasu naprawdę duży postęp zrobili technologiczny i panele.
Jakby zrównując ich z Facebook Gaming, to jest kurwa przepaść, nie?
Nie no, na Facebooku to powiedzmy, to oni w te pół roku zrobili 50 razy więcej niż na Facebooku zrobili ten, bo na Facebooku przez 3 lata dodali gwiazdki.
Tak.
I to jakby na tyle.
Wszystko między nami, ale mi tu kapie deszcz. Daj mi parasol, bo ja więcej tego chcę. Moonwalk, kroki w przód, ale idę wstecz. One chcą być z nami, ale nie ma wolnych miejsc.